Cześć! Masz auto? Koniecznie posłuchaj do końca. Każdy właściciel pojazdu w Polsce musi mieć ważne ubezpieczenie OC i nie ma od tego wyjątku. Jeśli jeździsz autem bez OC, możesz zapłacić nawet 9000 zł kary. A to nie wszystko. Jeśli spowodujesz wypadek bez OC, zapłacisz za szkody z własnej kieszeni. Co obejmuje OC? Pokrywa szkody wyrządzone innym kierowcom i pieszym. Chroni cię finansowo. Zamiast płacić setki tysięcy złotych za wypadek, koszty pokrywa ubezpieczyciel. Działa w Polsce i innych krajach Unii Europejskiej. Pamiętaj, nawet jeden dzień przerwy w ubezpieczeniu może cię słono kosztować. Nie ryzykuj. Sprawdź, czy twoje OC jest aktualne. Masz pytania? Potrzebujesz pomocy w wyborze najlepszej polisy? Napisz do mnie, a pomogę Ci dobrać polisę i uniknąć problemów. Udostępnij znajomym, niech unikną niepotrzebnych problemów. Pozdrawiam.